Zaczekaj, zjem.
Dobra.
Ale niech będzie vlogu jak jem.
<laughs> Ale to już trwa piętnaście sekund.
Trzymasz? Niech widzą.
<laughs>
Z życia wzięte. A co, wiara nie je? No.
No prawda.
Siemaneczko! Jesteśmy znowu i powiem wam tak. Doczekaliście się tego dnia. On też.
Tak, w końcu.
W końcu. Domino odbiera samochód. Na pewno każdy z was pamięta, a jak nie, to będzie link na dole do filmu, w którym wybieraliśmy do Dominika furę pomiędzy B
A cztery pięć S i M dwa nowym.
nowym, dokładnie. I dzisiaj zobaczycie ten samochód, który wybraliśmy. Trochę z waszą pomocą, trochę nie z waszą pomocą i tak dalej, i tak dalej. Powiemy, czemu padł wybór właśnie na te auto.
To znaczy myślę, że już wiedzą po miniaturce. Jakie to jest sam... Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie zrobimy takiej miniaturki, nadal damy dwa.
Nie? Okej.
Na miniaturce nadal będą dwa, że muszą do końca zobaczyć film.
Okej. Dobra.
Chyba że zaraz zaczną przewijać, nie? Biada mi! Biada mi po łapach rózgą! Time watch mi psuć!
<laughs>
Nie, nie, a nie możecie, bo może konkurs będzie.
Tak, będzie konkurs zaraz.
Ta, milion złotych do wygrania będzie. Musicie, kurwa, być uważni.
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc. Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
Dobra, test, test offroadowy, kochani, X cztery.
To jest mocny offroad, bo są mocne dziury generalnie. To się tak wydaje, bo czasem takie piaszczyste drogi nie mają wcale aż takich dziur, ale ta ma.
<laughs> No. No. Tu na pewno go bym mógł jeszcze jakoś wyżej podnieść, mi się wydaje.
Tak?
Chociaż nie wiem. Nie chcę.
Wydech masz odpalony.
No, popatrz tam.
Nie da się go chyba tu. Acz... Nie, nie wiem.
Nie.
Może gdzieś tutaj prze...
Może gdzieś się da, ale wiesz co, przejrzałem mocno akurat tutaj ustawienia i wydaje mi się, że nie.
Mo... Aha. Ja pierdzielę, my wjeżdżamy w pole kukurydzy.
Człowieku. Tej. Tej pato.
Jedź tędy, no, będą jaja większe.
Ale jasne.
<laughs>
Instastory se nagraj.
Tak.
Będziesz... O, kolba!
O ku, kolba!
Kolba nas zajebała!
<laughs> I widzisz? I tam wyjedziesz już.
I tam wyjedziemy.
Tak.
Ale jest to hitem, nie?
No, a wiesz, że możliwe, że właśnie mają taki wyjazd. Jedyny. No bo jak tam inaczej? Tam był zakaz.
No, ale chyba, że tam dalej prosto i tam by był jak...
Ale nie, tam nie było nic.
Nie, masz rację.
My musieliśmy zawrócić.
To jest taki wyjazd.
No.
Dobra, ale jedziemy po nie wiadomo co. O, a wy czekacie, kiedy bańka do wygrania, nie? <laughs> Znowu jakieś akcesoria sobie pokupuję.
Dobrze.
Bo znowu się na pewno te GoPro zaraz popsuje.
Dobrze.
Ja bym chciał w ogóle przejść na jakąś inną kamerę. Masz jakiś pomysł dla mnie?
Myślę, że GoPro dla ciebie jest kurde odpowiednie, no bo nie będziesz chodził z taką lustrzanką.
Odpowiednie, byku, odpowiednie, ale przyrzekam ci, tyle razy, co muszę je na, na twardo resetować.
Pierdzieli się. Nie znam innej kamerki takiej jak GoPro, bo wiadomo, są jeszcze takie jak na przykład jakieś takie kanony, co są malutkie i mają taki...
No. No.
Olciak kiedyś taki miała, wiesz, na pewno pamiętasz.
Tak, ale to jest lipa.
No, uważaj, bo to leci im po spodniach. No mówiłem.
O kurde, nie wiedziałem. A skąd wiedziałem?
No bo już tu kiedyś byłem i miałem całe spodnie rozalane.
<laughs> No to nic nie mamy.
Nic. Samochodu też nie będzie dzisiaj.
<laughs> Jeszcze się okaże.
Będzie, musi być auto.
Jeszcze się okaże.
Człowieku, ja jadę pierwszy.
Tak? Ty pierwszy?
Tak.
No dobra.
Bo co, ty testujesz wszystkie, tak, ty testujesz wszystkie samochody w B M W, Olszowiec, a ja tu, a ja przetestuję twój.
Ale serio chcesz się przejechać? Dobra. To ty przetestujesz mój. Dobra.
Pewno. Ale masz zajebistą czapeczkę.
Ta. Lubię tak chodzić, bo każdy patrzy na jak na debila, ja tak lubię się czuć. <laughs>
No co mam dużo wam powiedzieć. Dominik Łupicki, zapraszam na kanał.
Mówię, jestem już na miejscu czego odnośnie autka.
Super, elegancko. Ja mam tylko taką prośbę, my sobie to ponagrywamy od razu na żywo, dobrze?
Nie ma problemu.
Nie będzie.
Pytanko mam. Yy, na szesnastą będziecie, czy, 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 wcześniej?
No będziemy za pięć minut, bo my już jesteśmy też. Elegancko, możemy sobie nagrywać od razu. Bo lubię, wiesz, wolę powiedzieć, nie, niż potem ktoś krzywo patrzy, pewno.
Tak, się zapytać. Tak.
Tak samo jak teraz...
Albo nikt nic nie powie i później znajdzie ten film i się wtedy wkurzy dopiero.
Dokładnie, tak samo jak oglądam ten nasz pierwszy vlog motoryzacyjny, gdzie tą kamerę mieliśmy gdzieś tam, kurde, schowaną w kieszeni, a teraz, wiesz, wjeżdżamy se do Olszowca, jest kozacko, oni nas witają, wiedzą, że będziemy nagrywać, no jest bajera, nie?
Tak. Skitrano. W salonie super.
To jest inna jakość zupełnie nagrywania niż takie podkradanie się, nie?
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
No. Pięknie. Dobrze, słuchajcie, co my możemy powiedzieć, zanim to zobaczycie? Możecie, możemy powiedzieć tyle, że samochód jest troszkę używany, z tego roku, ale używany. E, bardzo ciężko w ogóle jest dostać auto od ręki, nowe. E, tak, żeby było na szybko, bo tak naprawdę trochę tak i tak czekamy.
Tak, teraz jakby jest mniejsza produkcja tych wszystkich samochodów w salonach, jest tam jakiś problem z fabrykami.
Tak, ale też masz rację, ale też mi się wydaje, i to jest moje takie odczucie, że naprawdę ludzie zaczynają zarabiać coraz więcej pieniędzy.
No.
Ja to naprawdę widzę. E, I ludzie po prostu zaczynają kupować drogie samochody. E, wpadają na pomysł zajebistych biznesów. Zobacz, Domino, ile nagle muzyków, youtuberów zarabia grube siano.
No, prawda.
Dwa, trzy lata temu było to niemożliwe, a dzisiaj bym ci wymienił, nie chcę ich po nazwiskach tu wymieniać, ale kurde, zarabiają, uważam, grubo, powyżej miliona.
Prawda. Tak. Ale no tak jest. A wcale nie muszą być mega popularni i mainstreamowi.
Tak jest, tak jest. No zobacz sam, bo widzom możemy powiedzieć to całkowicie szczerze. Ty dzisiaj nie jesteś w, nawet w top sto.
No nie jestem. No na pewno nie jestem.
Nie jesteś, tak?
No nie.
A zarabiasz, że mogłeś sobie kupić taki samochód i spokojnie spłacać ratę i jeszcze se utrzymujesz mieszkanie. Halo.
No, no, no zgadzam się, no.
Halo. No dokładnie, Domino, i nie ma co się nie zgadzać, bo taka jest prawda i to trzeba szczerze powiedzieć. A ci z top sto?
No to tam tam jest masakra.
A top dziesięć? Oczywiście, dlatego dobrze uważam, uważam, że dobrze uważam. O kurde, jeszcze dalej prosto miałem jechać.
No to czekaj.
Dobra.
Dawaj.
Aha, czerwony.
Okej, ja chciałem zapieprzyć.
Nie, nie, nie.
<laughs> Słuchajcie, i dobrze zauważyłem, że dlatego te samochody się kupują. Tak? No słuchajcie, youtuberzy niektórzy rok, dwa lata temu, którzy też byli na topie, oni sobie nie mogli pomarzyć o nowych B M-kach, trójkach za sześćset, siedemset, osiemset koła, a mieli taką samą pozycję.
Mhm, mhm, mhm.
Ale teraz mamy koniunkturę na to, że zaczęli oni dobrze zarabiać pieniądze. I ja powiem tobie, co, co tą koniunkturę otworzyło, synku. Bo ja chcę, żeby to widzowie wiedzieli, bo wiesz, że tatuś wszystko tak mówi.
Opowiadaj, opowiadaj.
Słuchaj, w muzyce na pewno Spotify, czyli cyfra.
Mhm.
Spotify, który nagle przelewa miliony złotych na rynek muzyczny, który wiesz, który gdzieś rozwija się i uważam, że to jest Spotify, to jest Tidal, to jest iTunes, to jest, to jest również YouTube Music i tak dalej, czyli cyfra.
Zielone.
A jeżeli chodzi o YouTube'a, to teraz uwaga. Słuchaj to. Organizacje bokserskie, freakowe, Fame M M A mega pieniędzy wyciąga dla twórców i teraz High League i wszystko, co się dzieje. Tak, oni nagle za walkę mogli zarobić takie pieniądze, co im się nie śniło. I Wojtek i Boxdel wpadli na pomysł, jak te pieniądze wyciągnąć od widza i dać im za to, że się podnawalają po mordach.
Dokładnie. Od, tak, tak. Tak, tak.
I nagle stawki trzysta koła ten, pięćset koła ten, Lexi tam nie wiem ile, ile ten, ale wiem, że nawet już jest jedna stawka milionowa. Nie chcę, bo to plotek nie, nie lubię puszczać, ale wiesz, o co chodzi, byku.
No.
Tak? Zobacz, jak Wojtek, Boxdel, teraz Malik i, i jak, i, jakie kurde siano wyciągnęli od konsumenta dla twórców. A, i trzecia rzecz, i trzecia, no to jest bezapelacyjna trend na commentary.
No. Okej.
Tak? Co się, no, no domino, to też wyciągło kasę, nie? Bo nagle twórcy, yy, ale to też spowodowało Fame M M A, że te komentary mocno ożyło.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Bo spiny, dramy, w ogóle pełno takich dram.
Taka jest prawda. Pewno. Pewno.
Kiedyś w internecie, tam pięć lat temu, jedna drama na miesiąc była, czy tam na dwa <laughs> miesiące nawet, to była rzadkość, drama.
Tak jest. I nikt jej, i nikt jej nie nagłośnił.
Tak, i po prostu jak była drama, to ludzie, łe, jest drama między tym a tym.
Tak jest, a teraz nawet ktoś, jesteś na przykład opupa, opu, o, twoja popularność spada i nagle se mówisz, kurwa, dobra, pokażę gołą dupę i za chwilę se trochę podrośnie, nie?
No. Tak, i jest. I wszyscy po trzech dniach zapominają o tej gołej dupie, bo jest drama między tym a tym i jeszcze między tym a tym i ja pierdolę, ile się dzieje w internecie, no.
No. O, tak, oczy, tak jest. Dlatego dziś faktycznie mocne te zarobki poszły do góry, stąd temat do samochodów i tych samochodów zaczyna brakować, bo nawet tacy ludzie z YouTube'a, których nie było stać na te fury, naprawdę ich stać na te samochody.
Taka jest prawda. No. My wybieraliśmy pomiędzy tym, a jakimś tam. Nie możemy ci teraz powiedzieć, bo byśmy zaspoilerowali. E, słuchajcie, tak jak powiedzieliśmy, że auto jest lekko używane, ale auto, to co przed chwilą się dowiedziałem od naszego przyjaciela, jak masz na imię w ogóle?
Konrad.
Konrad, piąteczka. Od Konrada to jest najbogatsza wersja, jaka była na rynku, nawet co ma powiedzieć wentylowane?
Wentylowane przednie fotele nawet ma.
No, kozak.
Okej, to jest kosmos. Słuchajcie, nie będziemy du- dużo tutaj e, uwagi waszej już, bo wy już wiem, że jesteście niecierpliwi. Domino, może ty chcesz tą kamerę?
Nie no, bo, bo nagrywaj ty.
To ty idź tam, ja cię nagram. U, jeszcze zrobię tak, uwaga, jeszcze nie widzą. Z przodu im pokazać?
Ta, ta, pokażę.
Trzy, dwa, jeden. Żartowałem. Start! Ja cię kręcę. Konrad, ci powiem, że
Genialne.
Jest genialny, genialny, no.
genialny.
Jedzie.
Genialny. I to jest full opcja. Full.
Nie ma rzeczy, której ona nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma. No możemy wam powiedzieć, bo zresztą motoryzacją się interesujecie. To jest wersja najdroższa na rynku. trzysta pięćdziesiąt cztery tysiące brutto.
Tak jest.
Tyle po prostu kosztuje w salonie. To jest... Ja nie wierzę, kurwa.
Ale zajebiście, co?
I ona ma taki żółty kolor, to nie, że jest obklejony.
Nie.
Nie. No.
Zarąbiście.
Domino, dodaj, to jest, ja, ja pierwszy wchodzę.
Zarąbiście. Dobra, to czekaj, bagażnik chyba.
Ty se będziesz jeździł cały czas. Ja pieprzę, kochani. Ale ma zajebiste obszycie tu, byku. Takie żółte, zobacz. I zobacz, żółta nitka.
Tak, jest.
Aha, wentylacja, podgrzewanie, wszystko jest,
Wentylacja, podgrzewanie, no.
No.
pamięć fotelowa.
A klasa nie ma. Tak, tak, tak.
Pamięć.
Zarąbiście, serio, kozak.
Jest kozak, no.
Kozak.
To Edition jeden to jest wersja.
Ja.
Mhm.
Edition one?
Wersja, no najlepsza, nie ma lepszej wersji.
To się, tak się nazywa. Zobacz, skóra, ale ze skóry jest.
Tak.
Skórka, nie Alcantara.
Tu macie, że A M G Edition.
Okej. Ile ona ma do setki w ogóle?
Do setki ma trzy sześć.
Bo to jest po tuningu.
Trzy sześć.
No, my
No.
W Brabusie.
zrobiliśmy tak.
Kuźwa.
Słuchaj, T M cztery, co tu stoi teraz,
A?
No.
to ma wielki problem z tym.
Okej. Ma wielki problem.
O Jezus, to na starcie mnie...
Ale to jest tylko tył napęd, nie?
To jest cztery napęd.
To co? To ja, ja powiem ci tak, yy, bo ja bym chciał też przetestować.
No. To, no ty chcesz poprowadzić.
No. Poprowadzić, to może tak. My się już pożegnamy.
Dobra, dobra.
Tak, i zrobimy tak. Sorry, ja raz muszę pierwszy. Ty jedziesz za mną do Puszczykowa moim.
No, no okej, no dobra, no.
<laughs> A ja jadę tym, tak?
No okej, jeśli tak chcesz, w porządku, tato.
Tak, tak, tak robimy. Dobrze. Widzicie? Pierwszy pojadę. Powiedziałem wam, że mi się uda. No na pewno zrobimy jakiś odcinek taki specjalny o tym samochodzie. Na razie to jest taki, wiecie, bardzo fanowski, że jest fura odebrana, ale fot- kosmos. No ale dobra, no jeżeli to jest jakaś full wersja.
Ja pier... Nie chcę nic mówić wam, kochani. Ja cię kręcę. Ja tylko, młody, proszę cię o rozsądek, rozwagę. I tu chciałem właśnie te kilka słów powiedzieć. Gdzieś... Mm, to było dla mnie najważniejsze. Zaczekajcie, ściszę trochę. To było dla mnie najważniejsze przy wyborze samochodu dla Dominika. To znaczy, on sobie sam ten samochód wybierał, ale kierowaliśmy się jakby tym i ja mocno go forsowałem w stronę bezpieczniejszego samochodu, nie? Żeby to było jasne, żeby to po prostu był bezpieczniejszy dla niego samochód. Muszę. Nie! Słuchajcie, żeby to był dla niego bezpieczniejszy samochód, żeby to jednak była czwórka napęd. B M W trzeba umieć jeździć, przynajmniej samochodami z tylnym napęd lub z większością mocy na tył, tak jak przy nowym M dwa. Przyjdzie na to czas. Wiem, że więcej komentarzy było za M dwa i, w, i nie wiem, i może nawet macie rację. Myślę, że wrażenie z jazdy mogłoby być lepsze, ale żeby były wrażenie lepsze z jazdy, to muszą być, kochani, to musi być kierowca, który po prostu może bezpiecznie wozić swoją dupę. I to jest bardzo ważne. Niech ma się dobrze, teraz będzie go boleć <laughs> mocno kieszeń. Rata. No okej. Ale myślę, że no nie ma co, co mówić. Nie chcę powiedzieć, że warto. No, jeżeli po prostu stać go, to niech korzysta. I tyle. Ja tak uważam i tego jestem zdania. Ale to jedzie do mnie.
Jak? <laughs> Tak?
Kosmos. Ale to nie jest dużo wolniejsze. Ale tam to jest tak bezpieczne.
Nie jest. Tak?
No, tak się czuję.
Czujesz się tak? Dobrze?
Nawet ja się tak czuję.
No to zajebiście.
Mistrz.
To zajebiście.
No. No to mamy spotkanie. Brachola z siorą. <laughs> Dla widzów, bo oni będą tego chcieli.
No.
Naucz się wszystkiego i zrobimy jeszcze odcinek z prezentacją.
Dobra, dobra.
Tak?
W porządku.
Może nawet ogarnę jazdę na torze.
W porządku, w porządku.
Tak?
Dobra, to się przesiadamy, rozumiem?
Tak? Przesiadamy się.
Jakie tam dokumenty dostałeś?
Dowód rejestracyjny, ale jeszcze musi być na twoją firmę. To, to trzeba zmienić.
Dobra. Dobra.
Yy, masz drugi kluczyk, ale na tym wszystkim możesz jeździć.
Mhm.
Co masz?
Dobra.
No.
Czyli nic nie, nie zmienię, przed, nie przekazuję.
Nic nie tego. Nic. Kompletnie, kompletnie. Bo te dziesięć procent wpłaty, co robiłeś do, do leasingu, to ten skan wysłałeś.
Tak. Tak.
No to idealnie. To mamy wszystko.
Dobra.
Ja jestem ciekaw teraz w komentarzach, co będzie. No, miało być B M W.
<laughs> No pewnie tak, no myślę, że tak, ale...
Będzie tak? Ta. Ale ja to powiedziałem jeszcze, jak ci...
Ale... Ale zaufajcie, no.
Tak, jak ciebie jeszcze nie było, że ten...
Okej.
<clears throat> że mocno ja jeszcze strofowałem za tym wyborem, żeby to jednak było bezpieczniejsze. Ja pier...
Piękne, kuźwa, piękne, zarąbiste. No, co mogę powiedzieć?
Dobra, subarykcja, no.
Jadę, jadę na myjnię, jadę go odkurzyć jeszcze sobie.
Ale nie myj na tak.
Nie.
Nie.
Czemu nie?
Też na tak.
No ja zawsze.
Znaczy, lepiej na tym niż na szczotkach.
No, o, na szczotkach nigdy.
No. To nie ma co jechać, tu to rób.
To jest najlepsza myjnia u nas.
Tak?
Nawet nie wiedziałeś o tym. Najlepsze mają płyny, wszystko.
Najlepsza jest, w, wiesz gdzie? W Luboniu.
No też możliwe. Ale ty musisz montować dzisiaj.
Wiem.
Przejebane, nie?
No przejebane.
Bo byś se pojeździł, nie?
No tak, no tak.
No to teraz tak. Subarykcja, komentarzyk, like do góry, leci w kosmos.
Subarykcja.
Nic, byle biec przed siebie.